Zapomnieliście kupić pieczywa albo Wam zabrakło? To mam dla Was sposób na szybkie bułeczki z patelni. Mam na imię Agnieszka i witam Was w mojej kuchni, a za kamerą stoi Mariusz. Chcę Was zaprosić dzisiaj do zrobienia bułek z patelni. Taka szybsza wersja niż zrobione, upieczone w piekarniku. A będziemy potrzebować mąkę, drożdże, cukier, olej, wodę i sok z kiszonych ogórków. I jeszcze sól oczywiście. I patelnię, na której właśnie będziemy piec nasze bułeczki. Zrobienie takich bułeczek też może być szybką wersją, jeśli zapomniecie nastawić zakwas na chleb. A tutaj dla przypomnienia, jak zrobić właśnie chlebek na zakwasie żytnim. Najpierw rozpuścimy drożdże, dodamy łyżeczkę cukru dla pożywki dla drożdży, dodamy sól. Ja mam tutaj taką mini łyżeczkę, więc normalnej łyżeczki to pół łyżeczki dodacie. Dodamy troszkę ciepłej, ale nie gorącej wody, żeby to nam się wszystko tu rozpuściło. I rozpuszczamy drożdże. Drożdże już mamy rozpuszczone. Dodajemy mąkę. Ja mąkę używam orkiszową jasną, ale możecie również użyć zwykłą mąkę, a mam na myśli mąkę pszenną. Dodajemy nasz zakwas z kiszonych ogórków i stopniowo będziemy dolewać wodę, bo ponieważ mąka może mieć różną wilgotność i będzie inaczej zabierała wodę. Raz może być to, że dodamy jej kilka łyżek więcej, innym razem może być kilka łyżek mniej. Dlatego lepiej dolewać partiami.
U mnie zostało tak może troszkę więcej niż jedna łyżka wody, ale ciasto już mam idealne. Nie potrzeba więcej. Dodajemy na samym końcu olej i porządnie teraz wyrabiamy, aż zacznie odchodzić od ręki. Im lepiej ciasto jest drożdżowe, bo to ciasto właśnie z drożdżami jest wyrobione, tym później bułeczki czy w ogóle jakiekolwiek pieczywo będzie pulchniejsze i lepsze. Jeżeli ktoś z Was dopiero zaczyna dietę rozdzielną, to na naszym Facebooku znajdziecie grupę, na której możecie uzyskać wsparcie i wszelkie porady. Ciasto już jest wyrobione i zostawiamy do wyrośnięcia. Jak wyrośnie, to będziemy wtedy robić bułki. A tymczasem chwila przerwy. Ale zanim pójdziecie na przerwę, to zasubskrybujcie nasz kanał. Ciasto przykrywamy ściereczką i zostawiamy, niech sobie rośnie. A ja chciałam się z Wami podzielić informacją, że zawsze pod filmem jest link do bloga, gdzie jest dokładny przepis. Tam również znajdziecie inne przepisy, których nie ma na YouTubie oraz wszelkie informacje, jak wdrożyć i zacząć dietę rozdzielną. Po przerwie wracamy do naszych bułeczek, a ja w tym czasie zdążyłam przyprowadzić Amelkę z przedszkola. Jeżeli chcielibyście zrobić bułeczki z piekarnika, też orkiszowe, to zapraszam, tutaj znajdziecie w karcie przepis. Ciasto wykładamy, ja w moim przypadku na blat lub na stolnicę. Ciasto kilka razy tutaj zgniatamy. I podsypujemy sobie mąką, co by nam nie przywierało.
Ciasto rozpłaszczamy lub możemy to rozwałkować wałkiem, ale wałek tutaj nie jest aż tak bardzo potrzebny. Musimy to ciasto rozgnieść na tak centymetr do półtora. I jeszcze tutaj też podsypać, co by nam nie przywierało do rąk. Tak przygotowane ciasto. Będziemy teraz wykrawać kółeczka. Ja tutaj zajumałam Mariuszowi łyskeczówkę, ale możecie użyć coś, co będzie okrągłe i czym łatwo będzie wykrawać właśnie kółka. Warto sobie troszkę najpierw w mące zmoczyć, wtedy nie będzie tak przywierało ciasto do szklanki. I wykrawamy kółka. Wybrałam miskeczówkę, bo ma cienkie brzegi i łatwo jest nią wykrawać, a większa jest od szklanki. Ciasto, które nam zostało, znowu zgniatamy i też będziemy wykrawać. I będziemy wykrawać kółka. A już tą resztkę, co została, to ukulamy bułeczkę rękami. Nie będziemy jej wykrawać. Podsypiemy tylko troszkę mąką. Rozpłaszczymy. Dieta Rozdzielna znajduje się również na Instagramie. Dołączcie do nas i dajcie serduszka. Whiskeczówka świetnie nadaje się do wykrawania bułeczek, bo taki kieliszek do koniaku świetnie się tylko buja. Bułeczki zostawiamy, żeby sobie troszkę podrosły, a w tym czasie możemy nagrzać sobie patelnię. Patelnię niczym nie smarujemy, nie dodajemy żadnego tłuszczu. Będziemy piec na suchej patelni, jak widać. Troszkę już zużytej, bo wiele już ta patelnia przeszła, ale nadal nadaje się jeszcze do użytku.
Najlepiej wybrać właśnie jakąś dużą patelnię, gdzie będziemy mogli włożyć kilka bułeczek na raz. I będziemy piec na wolnym ogniu, tak po 2 do maksimum 3 minut na jedną stronę. Jak już będzie ładnie zarumienione, to wtedy będziemy obracać na drugą stronę. I pieczemy na wolnym ogniu, nie na zbyt wysokim, bo wtedy szybko bułeczka się upiecze, ale środek może być surowy. Dlatego lepiej, żeby to był taki minimalny ogień i wtedy ładnie będą upieczone i w środku będą mięciutkie. Także czekamy, aż patelnia się rozgrzeje. Tu nasze bułeczki, jak widać, już podrosły. I wkładamy nasze bułeczki. Patelnię mamy już nagrzaną, więc będziemy wkładać nasze bułeczki. Przykrywamy i na wolnym ogniu pieczemy. Co jakiś czas możemy zajrzeć, czy są już podpieczone, żeby je obrócić na drugą stronę. Oczywiście wkładamy tak, żeby między bułeczkami było miejsce, bo one będą rosły i żeby się nie posklejały. Bułeczki się już zarumieniły. Obracamy na drugą stronę. Mam jeszcze miejsce tutaj, bo teraz po odwróceniu już bułeczki się nie posklejają, więc dorzucam kolejną bułkę, a tamte powoli sobie dochodzą. Zajrzę teraz do moich bułek, czy są już gotowe. Tak, są już ładnie upieczone. Musicie je piec na wolnym ogniu, bo inaczej środek będzie niedopieczony, jeżeli będzie to za duży ogień.
Taka bułeczka, jeżeli tak puka, jest taki głuchy dźwięk, to znaczy, że jest właśnie upieczona. Tyle, że musi się to piec na wolnym ogniu. Takie bułeczki najlepsze są właśnie takie świeże, zaraz po upieczeniu, chociaż na drugi dzień też są zjadliwe, tyle, że nie są takie puszyste. Zasubskrybujcie nasz kanał, dajcie łapki w górę, kliknijcie dzwoneczek i napiszcie w komentarzu, czy podoba Wam się taki pomysł na takie szybkie bułeczki bez użycia piekarnika, gdy nam zabraknie na przykład pieczywa w domu lub zapomnimy nastawić chleb dzień wcześniej, a dokładnie zakwas, żeby zrobić rano chleb. Bułeczki już prawie mam wszystkie upieczone, jeszcze tutaj kończą się piec. Ilość bułeczek jest uzależniona od tego, jakiej wielkości szklanką czy też innym naczyniem będziemy wykrawać bułeczki. Jest to tak mniej więcej 15, nawet 17 bułeczek. Pokażę Wam jedną, jak wyglądają. Proszę bardzo, jest ładna, puszysta i nawet chrupiąca. Nie są to jakieś kluchy, tylko fajne właśnie bułeczki, które możemy zjeść na śniadanko, obiadek, czy nawet zabrać sobie, zrobić kanapkę i zabrać do pracy. Na naszym kanale znajdziecie również inne przepisy i polecam Wam chleb żytni na zakwasie i drożdżowe racuchy. I do zobaczenia w następnym odcinku. Pa!